Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody w telefonie Motorola Razr czterdzieści Ultra. Na początku przechodzimy do y, aplikacji telefonu i do klawiatury. Teraz pierwszym kodem będzie kod pokazujący nam numer I M E I telefonu. Gwiazdka hashtag zero sześć hashtag. Następny kod pokaże nam informację o kalendarzu. Gwiazdka hashtag, gwiazdka hashtag dwa dwa pięć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Następny kod pokaże nam diagnostykę F C M. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag cztery dwa sześć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Następny tryb przełączy nas na tryb inżynierski. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag cztery sześć trzy sześć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. I ostatni kod y, pokaże nam informacje dotyczące przepisów. Gwiazdka hashtag zero siedem hashtag. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.